Słuchaj, stary, to jest bardzo proste. Ja wcale nie tyram na pisaniu tych artykułów i na reklamach piwa. To wygląda trochę inaczej. Ja robiłem tak, notuj uważnie. Strony porno mają programy partnerskie. To jest absolutnie nielegalne w Polsce, ale zakładasz sobie działalność w Zjednoczonym Królestwie. Łatwa sprawa, potem powiem ci co i jak tanio to wychodzi. I rozliczasz swoje zarobki przez firmę w Zjednoczonym Królestwie. Z tym porno to polega na tym tak naprawdę, że ty im sprzedajesz tak zwane leady, czyli po prostu adresy e-mail. Za każdego maila możesz dostać nawet jeden euro. Niby mało, ale dużo. Zaraz zobaczysz, jak dużo. Jest kilka sposobów znalezienia frajerów, którzy podadzą ci swojego maila, bo chcą zaruchać, albo bo są debilami. Możesz się podszywać po jakieś fajne laski i nagabywać kolesi, ale to zajmuje dużo czasu. Dlatego robisz to prosto. Zakładasz fejkowy profil na Instagramie, robisz zdjęcia siostrze, tak żeby nie było widać twarzy, ale żeby było widać dupę i potem po czasie wstawiasz gdzieś tam linki do kamerki. A tam, żeby zobaczyć obraz pluszowego misia pandy, którego usadziłeś przed kompem, trzeba się zarejestrować i podać e-mail. Profit. No ale to jest dużo pracy. Robiłem tak kiedyś, ale dziesięć kafli euro na miesiąc to dla mnie za mało jak na tyle roboty, więc zrobiłem tak. Napisałem bardzo przekonywający artykuł po angielsku, polsku i hiszpańsku na temat hakerów i wykradania haseł z baz danych. Kojarzysz pewnie takie artykuły na różnych portalach. Wykradziono bazy haseł e-mail. Sprawdź, czy jesteś bezpieczny. Cały proceder polega na tym, że pierwsze z tych artykułów to właśnie ja napisałem i rozesłałem je do agencji pracowych na calutkim świecie. Angielski, polski, hiszpański równa się potencjalnie miliard osób w zasięgu. Do tego lokalne serwisy robią swoje tłumaczenia na hindu czy mandaryński, wtedy zasięg wzrósł dwukrotnie. I teraz wyobraź sobie tych wszystkich frajerów, którzy weszli w coś takiego, pomyśleli: Ola Boga, Jezus, straszne rzeczy! I postanowili skorzystać z porady w artykule, że można sprawdzić, czy twój adres e-mail nie jest na liście. Sprawdzarka jest w domenie gov, więc jest sto procent zaufania. Jak załatwić domenę gov, to później powiem, jest trudno, ale da się. Pomogę jak coś. Kontynuując, frajerzy wchodzą w sprawdzarkę i wpisują swój adres e-mail, żeby sprawdzić, czy ich hasło jest bezpieczne. Mój zajebisty skrypt wrzuca wtedy wpisany e-mail do mojej bazy, przesyła potwierdzenie, żeby sprawdzić, czy adres istnieje. Dokładnie dwa procent ludzi dostaje informację, że ich hasło jest wykradzione przez hakerów i muszą zmienić na nowe z pomocą mojego bezpiecznego programu. W ten sposób około dziesięć procent z nich się nabiera i podaje mi swoje hasło. Taki komplet danych, e-mail plus hasło, można na luzie sprzedawać w darknecie nawet po dziesięć dolarów za sztukę. Osoby korzystające z takich adresów nie zostawiają po sobie żadnych widocznych dla klienta śladów, więc jest luz. Oni tam korzystają z tych maili, żeby robić lewe zamówienia na eBayu. Na przykład sam też możesz na tym zrobić hajs, jak coś to powiem jak, bo mam praktykę. Pozostałe adresy wpisane w wyszukiwarkę sprzedałem portalom porno, tak jak mówiłem. Część bazy jeszcze sprzedałem drugi raz portalom z kasynami online w formule, że dostaję pięć procent od przegranej stawki.
Kurwa, ile ludzie potrafią udupić, to sobie nie wyobrażasz. Sprawdzałem w statach, to dzięki mnie jeden koleś przyjebał tyle hajsu, że dostałem za niego jednego sześć tysięcy dolarów w pierwszym miesiącu. To ogólnie wszystko było w listopadzie dwa tysiące siódmego. Zobacz sobie, jak wtedy porno poszło na Google Trends. To był efekt tego, że sprzedałem im bazy danych z milionami adresów e-mail. To było około dwunastu milionów rekordów w bazie. Mam nadzieję, że już rozumiesz, dlaczego teraz nie muszę już pracować. Nieźle, co? Ludzie myślą, że dbają o swoje bezpieczeństwo, ale tak naprawdę dają się w tej samej chwili dymać. Kiedyś miałem skrupuły, ale poznałem człowieka, który robił podobne maniany i powiedział mi, że on też się kiedyś zastanawiał, czy dobrze robi, ale w końcu odkrył przede mną swoją prawdę objawioną. Ci ludzie to tak naprawdę idioci, a ja tylko pobieram podatek od głupoty. Jak wejdziesz w ten biznes, porno, kasyna, darknet, to daj znać. Poznam cię z tym człowiekiem i wpadniesz do nas na ostatnie piętro Marriotta na dziwki i koks. Teraz dla zabawy weszliśmy w sumie w posiadanie większości grup wydawniczych w kraju i sterujemy komunikacją medialną. Jesteśmy w stanie zrobić naprawdę pojebane rzeczy. Na przykład dla jajec zwiększyć sprzedaż wieprzowiny o siedemdziesiąt procent w danym miesiącu, albo zwiększyć cenę masła o pięćdziesiąt procent w ciągu tygodnia. To działa tak, że puszczamy na przykład we wszystkich newsowcach info, że w przyszłym miesiącu cukier podrożeje i wtedy dosłownie miliony ludzi idą do sklepu i kupują cukier. Potrafią i po dziesięć do trzydziestu kilo jednorazowo kupić, serio, aż się nie spodziewałem. Im mniejsza miejscowość, tym większe zapasy ludzie robili. Tym sposobem opróżniliśmy magazyny cukrowe. A zrobiliśmy to dlatego, że kupiliśmy buraki od ruskich, bo mieli strasznie tanio. Prawie milion ton buraków, czaisz to? Wpompowaliśmy do Rosji masę pieniędzy, ale Miedwiediew nam podłowę oddał, bo tak się dogadaliśmy po drodze. To i tak ożywiło rosyjską gospodarkę, a do tego też niemiecką, bo wyobraź sobie, ile ciężarówek było potrzeba, żeby to przewieźć. Tanie buraki przerobiliśmy na cukier, znowu wystraszyliśmy podwyżką cen, już i tak poszły w górę dzięki nam, i sprzedaliśmy kolejną partię cukru po zawyżonej cenie. Stary, musisz to ogarnąć, że to są kwestie włożenia kilkunastu milionów euro, żeby finalnie wyciągnąć z takiego biznesu nawet pięćset milionów. To kwestia pomysłu, bo żeby to zrealizować, to pracujesz parę dni po parę godzin. Czasem dwa telefony wystarczą, żeby zarobić kilka milionów. No ale mieliśmy takiego cwaniaczka, co powiedział, że to wszystko można robić przecież uczciwie, bo my pójdziemy do pierdla za to. Ha, ha. Otworzył jakiś biznes, coś ze złotem i z bursztynem. Potem jakieś linie lotnicze. Ha, ha, ha. Naiwniak. Pewnie by nie poszedł siedzieć, gdyby nie to, że prokuratura już jest nasza. Dlatego pamiętaj, nie wolno ci się wychylać z naszego układu.
Mieliśmy jednego takiego kolesia starszego, no typowy fanatyk wędkarstwa, co stwierdził, że się z tego układu wypisuje. Z kamiennymi twarzami puściliśmy go do domu, a po tygodniu musiał się tłumaczyć w telewizji, skąd miał pieniądze i nagle znalazły się w archiwach jakieś stare dokumenty świadczące o jego krzywej przeszłości. Oczywiście total fake, ale musiał się gęsto tłumaczyć i chyba do dziś tego nie odkręcił. Nawet jego żona napisała na nasze zlecenie książkę o nim, żeby go oczernić i powyciągać te fejkowe fakty, że jak przynosił hajs do domu, to mówił, że to tolotka wygrał i tak dalej. Dlatego pamiętaj, motyw jest dobry i hajs ci się będzie zgadzał, ale stąd się już nie wychodzi. Jak wygrywać życie, to do samego końca. Jak już będziesz miał gotowy pomysł, to do mnie dzwoń. Dzwoń na ten mój hiszpański numer teraz, bo zrzucam tutaj dziwki z klifu do trzynastego. Potem lecę na Maltę i później na Hawaje je zrzucać do wulkanu. Wpadnę też niedługo do Warszawy, to zrzucimy coś razem z Poniatowskiego. Aha, i powiem ci, jak się robi hajs na przekierowywaniu międzynarodowych połączeń do ambasady Gabonu. Następnym razem ci pomogę odpowiedzieć, jak sprzedawaliśmy broń Czeczenom przez nasze hospicjum dla chorych córek. To dopiero była beka, jak usłyszysz, jak to wykombinowaliśmy, to będziesz piał ze śmiechu. Trzymaj się. Jak coś, to się odzywaj. Numer masz. I pamiętaj, kurwa, żeby nie wpisywać swojego adresu e-mail nigdzie. Bo już cię mam w trzech bazach, sprawdziłem przed chwilą, a z takim pyszczkiem, jak masz na tym profilowym na linku w opisie, to nie wiem, czy za ciebie zapłacą to jedno euro. I kurwa nigdy, nigdy nie czuj się bezpiecznie w necie. Jak czasami płaczesz w nocy przed laptopem, to też widzę.